Co jest z wami, stare kurwy? Ale mam hita takiego, że po prostu potrafię tłumaczyć język niemiecki na język polski w inny sposób, niż jest on tłumaczony przez tłumaczy przysięgłych. W sensie takim, że to całkiem wszystko inaczej, inne ma po prostu znaczenie. W ogóle te wszystkie usługi, <laughs> pozasądowe i takie poradztwa i tak dalej, i tak dalej, nie? Ja nie wiem, co to będzie, nie? Ja nie wiem po prostu, jeżeli po prostu jakoś to uda mi się to po prostu roznieść i po prostu w sposób sensowny jakby po prostu to mówić o tym, to nie wiem, co to będzie, nie? No, nie wiem. No. Kurwa się o mnie się nie martwi. Ja mogę, kurwa... Problem jest w tym, no właśnie, że ja mogę, ale problem jest taki się teraz właśnie pojawił, że owszem, wszyscy również możecie, <laughs> ale tylko przeze mnie. Znaczy no, przez moje, przeze mnie, czyli ja przeze mnie. No. A ja przez, no, <laughs> właśnie będę zastanawiał się. Naprawdę tak jest, nie? I nie musicie nic wierzyć, ja też nie mam zamiaru o niczym was przekonywać. Ojciec wysłał mnie po to, żebyście szli do niego przeze mnie. Bo po prostu często mu się wtrafiały się jakieś, nie wiem, no po prostu brakowało mu sił czasami, kurwa, jak widział, kto tam przychodzi, kurwa, i co to za jakość jest, to po prostu, no, opadały mu, kurwa, ręce, kurwa, w ciele, którego nie ma, kurwa. Opadał z sił, <laughs> naprawdę, no, tak mi mówił. No i wyznaczył mnie. Po prostu ja mam wszystko to, ja mam, kurwa, ale to jest mało istotne. Ja mam wszystko to, co on miał, to co jego, jestem od ojca i po prostu nic wam nie muszę mówić. Bo milczenie jest złotem, milczenie jest złotem.